No siemaneczko wszystkim. Słuchajcie, dzisiaj mamy 30 grudnia. Zajrzymy, co tam słychać w szklarni. Później zajrzymy, jak tam zimują basioki na zewnątrz i palma. Ale po kolei. Jak widzicie, tutaj zimują moje figi w doniczkach. Te, które w zeszłym roku dały mi kilka kilogramów owoców. Także pojadłem sobie. Tutaj są tak: Brown Turkey, Peretta, Ice Crystal, Francesco. Wszystkie takie figi, które są powiedzmy w miarę odporne. I one sobie tutaj zimują na chłodno. Temperatura tutaj, no w tej chwili jest, w tej chwili mamy tutaj około 10 stopni. Nie wiem, czy to będzie widać, czy wyostrzy. O, widać. Ponieważ słoneczko świeci na dworze. Ale temperatura tutaj w tym pomieszczeniu spadała do minus 8-10 stopni, nawet przy tym 17-stopniowym mrozie. Także tak to wygląda. Tutaj też zimuje Yucca Gloriosa Variegata. Obydwie rostraty moje, takie mniejsza, którą mam od ziarenka, no i ta, którą kupiłem w zeszłym roku. Tutaj mamy też kolejną jukę. Ona jest taka strasznie kująca, ale mam już na nią plan. Chcę na wiosnę zrobić takie miejsce, gdzie będzie właśnie taka ala pustynia. Ale to zobaczymy. Dobra, idziemy do tej ciepłej części. O, tutaj jest zdecydowanie cieplej, bo przed chwilą napaliłem trochę w piecu. I teraz tak. Tu w tej ciepłej części zimują cytrusy. Tam mamy zwykłą cytrynkę. Tutaj jest ten cytrusik. O, widzicie, on już ma prawie z 1,20 m. To jest ten, co w zeszłym roku przywiozłem, taki goły pinek z marketu i był ratowany. Także ma się w miarę dobrze. Tutaj też zimuje sobie bugenwilla. Ona do tej pory kwitła, ale teraz widzę, że przestaje. Tutaj mamy araukarie chilijskie. Mamy też dwa rodzaje fig. Generalnie to one mogły chyba zimować w tej zimnej części. To jest Royal White i Black Mission.
Tutaj mamy opuncję. Opuncja, nie wiem czemu taka się zrobiła, kurczę, strasznie gibka. Chyba muszę poobcinać te jej liście duże, bo już nie może ich udźwignąć i się przewraca. Ale to myślę, że może się obetnie i spróbujemy ukorzenić. Zobaczymy. Tutaj mamy od bociana agronoma drzewka Melia Azedrach. Jedno większe, drugie mniejsze. Też sobie zimują na ciepełko, to znaczy na ciepełko, na chłodno, bo tutaj mam tak od 8 do 10 stopni. Powiem Wam, że trzymałem od początku sezonu tutaj około 5 stopni, no i nie posłużyło to za bardzo maurelasom, które musiałem stąd zabrać. Także poszły sobie do suchej zimowni. I tutaj tak mamy Yuki Rostraty, Rigidi, tam mamy Kordylinę Red Star. Tutaj mamy mandarynkę, tutaj mamy pepino, to które z nasionkami wyrosło w zeszłym roku. Tu mamy brugmansje, które były kupione w Biedronce, ale były tak lichutkie, że nie chciałem ich po prostu na sucho całkiem zimować. Dlatego sobie zimują w szklarni. Mam nadzieję, że przeżyją. Tutaj jakieś takie domowe roślinki, tam Waszyngtonia. No i z tyłu mamy trzy traszki. Tak, tam jest pieprz czarny. Tutaj jest ta moja największa alokazja. To jest Macroriza bodajże. Aczkolwiek tu też zdania są podzielone. Tam zimuje sobie musa Tybet. Widzicie, też zupełnie na sucho. Tam mamy na drugim planie Bengal Tiger. No i tu mamy sterlicje. Sterlicje po dwie sztuki w każdej, to są Reginae. Reginae wyglądają całkiem nieźle. Gorzej wyglądają Nikolajki, ale to za chwilę pokażę. Tutaj mamy, co my tu mamy? Tutaj mamy welutinę. Musa velutina. O ile tutaj dół wygląda całkiem nieźle, widzę, że nawet coś świeżego puszcza. Tak, ale wyżej już nie wygląda tak ładnie. O, jak widzicie, liście poprzesychały, ale tutaj w środku jest ładny zielony listek, także nie przejmuję się. Tutaj wykopałem jednego basioka.
Tego, który rósł obok altanki. Dlatego go wykopałem, ponieważ on będzie wkopany na wiosnę w nowym miejscu, już tam zostanie. Tutaj sobie tarcza perska zimuje. Oczywiście tamarillo. Jeszcze troszkę owocków zostało. Część już troszkę porozdawałem, zjedzone. Tam mamy Colocasia gigantea. Tutaj w tym pojemniczku mamy Sikkimensis Red Tiger. Jak widzicie, tam jakieś odrościki ma, ale one są uśpione teraz zimą. Agawa biało obrzeżona. Tutaj mamy bananka Musa Daiao. O, jak widzicie, Daiao sobie też zimuje na chłodno. Mam jedną sadzonkę taką mniejszą w domu w razie czego. Ale on już drugi sezon tutaj zimuje na chłodno, także bez problemu sobie da radę. Tutaj mamy Colocasia Thailand Giant. Obcięte wszystkie liście, zostawiłem jeden. Póki co daje radę. Trochę widzę, że tutaj zaczyna mięknąć ten jeden listek, ale to chyba troszkę przytnę i będzie ok. Tam mamy sterlicję Nikolaj, dwie sztuki. No one nie wyglądają zbyt pięknie. Tam na drugim planie sobie stoi Burmese Blue Itinerans Burmese Blue. Też zimuje, widzę, że bez większych problemów. Tutaj drugi Sikkimensis Red Tiger. Poobcinane listki też ładnie, ładnie daje radę. Tutaj mamy marakuję edulis, czyli marakuja jadalna. Zobaczcie, ona w tym roku nawet nie zrzuciła liści. Bardzo ładnie zimuje w tym roku. Tutaj Kalidora. Kalidora też bardzo ładnie. Tutaj mam małe mediopikty. I jedziemy po kolei. Tutaj mamy lantanki. Lantanki te, które są zimowane na chłodno. Jak widzicie, całkiem nieźle się mają. Tutaj jest Black Stem, którą obciąłem ostatnio liścia, bo zaczął gnić. Tutaj jest cytrynka z nasionka. Ona jest chyba jakaś mega odporny gatunek, bo naprawdę zimuje wyśmienicie. Tutaj mamy bananka Itinerans Burmese Blue. O, widzicie, Burmese Blue też sobie na zimno zimuje. Tutaj mamy rigidy jeszcze powstawiane, rostraty. No i tutaj mamy pepino. Pepino, słuchajcie, w tym roku wygląda jak obraz nędzy i rozpaczy. Ale spokojnie.
Ono żyje, da radę. Te pędy zielone przetrwają, choćby nawet wszystkie liście opadły, to i tak na wiosnę to wszystko ładnie ruśnie, zakwitnie i będzie rosło. Dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy kolejne cytrusy. Jak widzicie, świeże pędy mi przyschły, ale to przez to, że któregoś razu za bardzo napaliłem w piecu, tak mi się wydaje. I doszło tutaj, kurczę, do 40 stopni nawet temperatura. Także, no cóż. Tutaj mamy cytrusiki. Cytrusiki kalamondyny, variegatę i zwykłą. Powiem wam, że te owoce mięciutkie, fajne, tylko że są cholernie kwaśne. Masakra, naprawdę. Bardzo fajnie rosną, ale są bardzo kwaśne. Tutaj mamy orchideę. To drzewo, co kwitnie i ma takie kwiaty orchidea. Zapomniałem nazwy, ale nieważne. W każdym bądź razie jeszcze żyje. W zeszłym roku zimowałem na ciepło, to 90% populacji mi padło. W tym roku zimuję na zimno i zobaczymy. Tutaj mamy agawę mediopicte. Tutaj jest pomarańcza trójlistkowa, jedna, druga. Tu są takie mniejsze, ta jest duża. Kamelie. Kamelie, które zaczynają kwitnąć. Zobaczcie, jakie wielkie pąki. Także jeszcze trochę i będą kwitły. Tutaj mamy, co my tu mamy? Mamy bambusika. To jest Fargesia rufa od Pawła. No i tutaj kolejna kamelia. No i tu mamy tą figę. Figę, która u mnie dała w zeszłym roku owoce. To jest figa variegata. Planche bodajże się nazywa. Nie pamiętam dokładnej nazwy. No i tu mamy marakuję bananową, passiflora bananowa. Tak wygląda ładniutko. No i dobra, idziemy teraz, idziemy na dwór zobaczyć, jak tam się mają basioki i jak ma się palma. O, pomocnik już czeka. Co, pomocniczku? Piłeczkę rzucimy, dobrze.
No, jak widzicie, pomocnik za piłeczką lata. A ja tutaj otworzyłem wcześniej przed wejściem do szklarni basjoki, żeby się trochę wietrzyły i sobie do nich zaglądniemy. O, jak widzicie, u mnie słoneczko. Otworzyłem, bo tutaj mokro. Zobaczymy, jak tam basjoki. O, widzę, że całkiem nieźle, tylko że coś tutaj mi szamie liście. A widzicie? Zobaczcie. Gąsieniczka sobie, kurde, stołówkę tu zrobiła, ale jaja. No muszę ją strącić niżej, niech sobie je liście, a nie basjoka. W każdym razie basjok żyje. No trochę po gaciach dostał, zobaczcie. Bo jest tutaj miękka ta góra, ale będzie dobrze. Dobra, niech się wietrzy dalej. Idziemy teraz, zajrzymy do palmy. W palmie, jak widzicie, zestaw do ogrzewania zamontowany. Tutaj mam Sonofa. No i tak, karłatka. Tak wygląda. To jest ta zwykła. Tam jest Vulcano. No i tutaj mamy traszka. O, zaraz wejdziemy do środka. O, jak widzicie, ma się bardzo dobrze. Liści tutaj pełno zaczął puszczać. Nie rozwija ich, bo zimno, ale mamy tak raz, dwa i kolejny w drodze. Może będzie szansa, że zakwitnie na wiosnę. Zobaczymy. To już będzie jego drugi sezon w przyszłym roku. W gruncie. Dobra. Idziemy dalej. Idziemy dalej. Niestety jesienna pora taka słaba. Tutaj, jak widzicie, bambus. Phyllostachys nigra, ten czarny. Bardzo ładnie zimuje. Po minus 17-18 tak wygląda. Czyli nic mu nie jest. Tutaj trochę mi się zaczyna rozłazić. No ale to przynajmniej będą sadzonki. Idziemy dalej. Sosenki.
Zajrzymy sobie tu do tego basjoczka. O, zobaczcie, jak liście siadły. Ile brakuje? Z pół metra brakuje. No i zobaczymy, jak ten ma się. O, ten widzę, że lepiej. Ale jak widzicie, wszystko mokre. Takie, no wszystko przez te wilgotne liście. Ale basjoczek żyje. Bardzo dobrze, niech się wietrzy. Ja to zaraz liści dosypię jeszcze. Także to jest drugi. I tu gunerka sobie śpi, to nawet nie zajrzymy do niej. I tu mamy trzeciego basjoka, który też zimuje. Zobaczymy, czy się dokopiemy do czegoś. O! O, zobaczcie, kogo my tu mamy. Oj, przyjacielu, ty jesteś do usunięcia stąd. Ślimor, kurde, uciekł mi gdzieś. No dobra. No, to jak widzicie, ten basjoczek też ma się bardzo dobrze. Zobaczymy tu z drugiej strony. No, ten widzę, że trochę gorzej. Musiał dostać trochę po tyłku. Najwyżej będzie cięcie. Nie, ale żyje niżej. Myślałem, że jest coś nie tak, ale to widzicie, środek wychodzi twardy. No, górę trochę przymroziło, bo jednak ta warstwa liści była trochę cienka. Ale tutaj są wyjątkowo suche te liście. No dobra, tak to wygląda, jak się powietrzy. Ja później dołożę liści i zamknę. O, pomocnik. No i powiem wam, że zobaczcie, zaczyna miskant brudzić. Także czas najwyższy się wziąć za wycinkę miskancika. No dobra. Wszystkiego najlepszego na nowy rok. Żeby był lepszy niż ten poprzedni. No i tyle z mojej strony. Trzymajcie się, na razie. Cześć.